Posłużę się takim przykładowym trójkątem. Dwusieczne kątów A i B przecinają się w punkcie P, który, nawiasem mówiąc, jest środkiem okręgu wpisanego w ten trójkąt. Ale akurat w tym zadaniu nie jest to istotne. Mam uzasadnić, że kąt, który oznaczam jako delta, jest kątem rozwartym. Teraz wprowadzę wygodne oznaczenia na kąty trójkąta ABC. Niech A to będzie 2 alfa, B to 2 beta, a kąt przy wierzchołku C niech to będzie gamma. Oczywiście suma miar kątów ABC to 180 stopni, czyli 2 alfa plus 2 beta to będzie 180 stopni minus gamma. To oznacza, że kąty 2 alfa i 2 beta dają w sumie mniej niż 180 stopni. Podzielmy tą nierówność stronami przez 2, co daje następującą prostą nierówność. Teraz spójrzmy na trójkąt ABP. Oczywiście suma miar kątów tego trójkąta to 180 stopni. Okazuje się, że to, co mamy uzasadnić, w prosty sposób wynika z analizy tych dwóch warunków, tej nierówności i równania. Jeśli bowiem mamy sumę, w której pierwsze dwa składniki dają mniej niż połowa całej sumy, no to przecież oczywiste jest, że ten ostatni składnik, tutaj to będzie delta, musi tą połowę przekroczyć.